W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, że na takiej małej rzeczce możecie naprawdę fajnie połowić. O, jest. O, ładny. Do tego nie potrzebujecie naprawdę dużo sprzętu. Wystarczy delikatna wędka. O, ale przywalił, pięknie przywalił. I malutka torba z przynętami. O, jest kolejny. Mając te podstawowe rzeczy plus trochę wyobraźni, super się pobawicie nad wodą. Co do sprzętu, który dzisiaj ze sobą zabrałem, to tak, obrotóweczki różne, czyli przynęty twarde. Tutaj też są gumy, bo mam wymieszane, muszę sobie tu porządek zrobić. Yy, agrafki w razie zerwania. Wziąłem sobie też na klenie woblerki, ale kleni dzisiaj raczej nie będę łowił. No i zrobiłem sobie takie małe pudełeczko kilku gumek, dosłownie na szybko się pakowałem, przerzuciłem sobie różne tanty. Ta tanta mi daje jak na razie wszystkie rybki. Ona jest sprawdzona i na nią łowię. Trochę jaskółeczek, no zobaczcie, totalny minimalizm, raczki jakieś i robaczków troszkę. Praktycznie tu nic nie ma. No i mam tu jeszcze główki, haczyki, czeburaszki, główki. No i fluorokarbon, gdybym jednak zerwał, zero szesnaście to jest taka malutka torba. A łowię i tak w zasadzie na dwie przynęty, no ale jak one by się nie sprawdziły, to wtedy bym kombinował. Wziąłem sobie po prostu to, co mi się sprawdza. Przede wszystkim sprawdzone przynęty ze sobą i bawię się, bawię się, po prostu trzeba się cieszyć z tego wędkarstwa, zaraz się zrobi zimno i skończy się to przyjemne łowienie. Wiadomo, wtedy wyjeżdżałem zazwyczaj najgrubsze ryby, ale to już nie jest takie przyjemne jak teraz. Mamy dwadzieścia stopni, no zobaczcie, no. Coś pięknego, coś pięknego. Dobra, nie przedłużam, lecimy dalej. Zobaczymy, co jeszcze się uda wydłubać. O, widzę, że jakaś drobnica się tu rzuca. No, myślę, że tu coś wyjedzie. Zaczniemy sobie od takiej tancioszki na trzygramowej bodajże główce jigowej. O, jest. Mamy okonka. Jest pierwszy okonek. Nie za duży, ale jest. Taki, ale grubasek już ładny. Ładna rybka. Ziomeczek. Hop. Poszedł. Jest kolejny. Jest kolejny. Ale nie duży. Taki maluszek. Puścimy go. Hop. Zejdę sobie tu niżej. Wtedy będę mógł te ryby trochę ładniej wypuszczać. Zobaczmy, czy coś jeszcze wyjedzie. Widać, że tam drobnica siedzi w tym miejscu.
Jest. Mamy kolejnego okonka. Ten troszkę ładniejszy. <clears throat> Nie są to jakieś ogromne ryby, ale fajne, przyjemne. No, ziomek. O, taki skubaniec, ale ładny. Kolorki jakie, zobaczcie. Wracaj, ziomek. Hop, do wody. O, ale bym się wrąbał. Masakra, mało brakło. O, ale było branie, ale piękne uderzenie było. Ajajaj, ale pięknie uderzył. Przepiękne branie było. O, jest kolejny. Kolejny. Ale ładne, ale walczy, ale piękny okoń. Przepiękna rybka. Zobaczcie, kolejny. pięć minut łowienia i co, już czwarta rybka. Piękna rybka. Wracaj. Ziomek, hop. O. Powiem wam, że zaczęło się aż za, za pięknie. Aż za pięknie się zaczęło. Jest kolejne. Kolejne. W jednym miejscu wszystko, ale piękny. Piękny okoń. O, ale ten to jest największy. No ten to ładny już jest. Taki ładny okonek. Piękna rybka. Piękny. Wypuszczamy. Wracaj, ziomek. Hop. Ta tanta robi robotę. Już nieraz mi dała piękne rybki i teraz znowu daje. W ogóle tanty to są dobre przynęty, szczególnie takie jesienno-zimowe łowienie. Dobra, lecimy w kolejne miejsce. Powiem wam, że jestem pozytywnie zaskoczony. Znaczy zaskoczony. Ja się spodziewałem, że tam będą ryby. Tylko nie spodziewałem się, że aż tyle będzie tych okoni. Warto takie miejsca odwiedzać. Praktycznie w każdym mieście macie takiego ciurka, więc warto wziąć wędeczkę i się wybrać, chociaż z tymi okoniami pobawić. Lecimy dalej. Tu widziałem, że coś się rzuciło. No, tam się coś ewidentnie rzuca. Tylko jak tam tu poprowadzić? O, tu jest miejscóweczka jakaś. Może tu jakiegoś okonka się... Ale komary gryzą, wam powiem. Uda. Tam też jest potencjał na jakąś rybkę, tylko nie mam tam jak poprowadzić.
O, jest. Ale, o kurde, mały okonek. Jest, mamy go. Uratowany. Ale fajna pogoda dzisiaj, taka polska złota jesień. Jesień. O, jest. O, ładny. Ładny okoń. Ale pięknie przywalił. Ładna rybka. Czekaj, ziomek. Taki okonek. Piękna rybka. Piękny. Muszę go teraz tu tak wypuścić. Nie mam innej możliwości. Tu też są fajne miejscóweczki, ale nie ma jak tu dojść. Z drugiej strony dojdziemy. Idę przejść na drugą stronę jakoś i tam oblecimy te miejsca, bo jest tam potencjał ewidentnie. Zbliżamy się już do mostu, przejdziemy sobie na drugą stronę, chociaż jeszcze tam widzę przepiękną miejscóweczkę i ją obrzucam, zdaje się. Lecimy zobaczyć. O, że tu jeszcze coś się uda. Miejsce piękne. O, jest. Ale mały. Ma, mały grucior. Jeszcze znowu wpadł w krzaki. Dobra. Udało mu się uciec. Już rybki wyjechały. Ale piękne było przy... Ojej. Ale przywaliło coś. Kurde, piękne uderzenie było. Tu jest taki mały przesmyczek. Musiałbym te krzaczki tu ogarnąć.
Jest. Widziałem, jak wyszedł. Ale ma piękne kolorki ten okoń. Czekaj, ziomek. Taki jesienny, ale ma kolorki. Przepiękny jest. Wracaj, ziomek, do wody. Tu w tych krzaczorach to siedzą na pewno. No nie ma się tu jak do nich, kurde, dobrać. O, jest kolejny. Jest kolejny. Kurde, ale mnie komar znowu zaatakował. Ale mają kolorki. Tylko maluchy. Maluchy, ale piękne. O, ale zły. Zobaczcie, jakie on ma płetwy piękne. Przepięknie ubarwiona jest ta ryba. Włączę wam na telefonie, bo na kamerze to pewnie tego nie będzie. Zobaczcie, jakie ma kolorki. No przepiękna jest ta ryba. Dobra, wracaj. Hop. Do wody. O, przepiękne kolorki. Dobra, chyba kończymy. Kończymy. Dobra, kończymy na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Zapraszam też do poprzednich moich materiałów. Za chwilę Wam wyświetlą się linki. No i co? Do następnego.